Przedstawiamy dziś szwedzko-polski mariaż dbający o czystość na naszych osiedlach. Podwozie Scanii P dwieście osiemdziesiąt posłużyło firmie Ekocel za podstawę, na której znalazła się zabudowa komunalna tego producenta. Poruszająca się na trzech osiach Scania napędzana jest rzędowym pięciocylindrowym silnikiem o mocy dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Jego istotną cechą jest to, że spełnia wymogi normy Euro pięć bez stosowania dodatków do paliwa. Jednostka o pojemności nieznacznie przekraczającej dziewięć litrów generuje tysiąc czterysta niutonometrów maksymalnego momentu, co pozwala bardzo sprawnie poruszać się także maksymalnie obciążonym pojazdem. Dzienną kabinę auta przystosowano do przewożenia dwuosobowej obsady śmieciarki. Jednak ci załoganci zajmują swoje miejsca tylko na trasie dojazdowej. Podczas pracy ich miejsce jest z tyłu pojazdu. Zabudowa, oznaczona jako Medium X L, cechuje się uniwersalnością. Można odbierać śmieci z większych kontenerów oraz ze znacznie mniejszych kubłów. Wystarczy tylko odpowiednio ustawić uchwyty. Załoga nie jest narażona na zbytni wysiłek fizyczny, bo większość czynności wykonuje hydraulika. Obsługujący zabudowę ludzie są też bezpieczni, bo przeznaczone dla nich stopnie mają wyłączniki uniemożliwiające pracę podnośnika pojemników i zagęszczarki odpadów. Jeśli załoga jest na stopniach, w samochodzie włącza się ogranicznik prędkości jazdy i szybciej niż dwadzieścia kilometrów na godzinę jechać się nie da. Nie można też cofać. Kierowca ma w kabinie stały podgląd sytuacji za samochodem. Śmieciarkę na Scanii P dwieście osiemdziesiąt cechuje ekologia. No, ale służący utrzymaniu czystości pojazd nie może sam być przyczyną zanieczyszczania środowiska. Dzięki skrętnej osi tylnej ta trzyosiowa ciężarówka ma sporą zwrotność, co z pewnością przydaje się w miejskiej ciasnocie. Z kolei dobrze rozwiązana konstrukcja zabudowy odznacza się uniwersalnością i dbałością o bezpieczeństwo pracujących przy niej osób.